Sobota, czwarty tydzień Wielkiego Postu. W pierwszym czytaniu z Księgi Jeremiasza prorok opowiada nam o tym, jak dzięki temu, że Pan Bóg go pouczył, zrozumiał, że ktoś go chce zaatakować, że ktoś chce go zniszczyć. I na końcu tej, tej świadomości, można powiedzieć, czy opowiadaniu o tym, że ma wrogów, że oni planują na niego zamach, mówi o tym, że chciałby zobaczyć Twoją pomstę na nich, albowiem Tobie powierzyłem moją sprawę. Tobie powierzyłem galato, znaczy odsłonić, tak jakbyśmy mieli zapisany zwój, papirus, tam sobie piszesz, co, co, co skrycie myślisz i potem odsłaniasz to komuś, masz, popatrz, popatrz na mój pamiętnik, popatrz na mój dziennik, odsłaniam ci Twoją sprawę. Także powiedziałem Panu Bogu o, o tym wszystkim, ale ciekawe jest to właśnie zdanie, że chciałbym zobaczyć Twoją pomstę na nich. To nie jest wyraz tego, że nienawidzi Jeremiasza, ale jesteśmy w Starym Testamencie, kiedy nie myślimy jeszcze o życiu po śmierci, kiedy cała sprawiedliwość ma mieć miejsce tutaj za życia. I gdyby naprawdę zniszczyli proroka ludzie, którzy są przeciwko Panu Bogu, i gdyby nie było sprawiedliwości na nich, to by oznaczało, że Bóg jest porażką, że, że racja nie jest po stronie Pana Boga, że prawdę nie, że nie opłaca się żyć prawdą, bo ostatecznie się skończy śmiercią albo, albo klęską. Dlatego tak bardzo ważne było w Starym Testamencie ta prośba o to, żeby Pan Bóg się pomścił, zemścił, żeby tak naprawdę chodzi o to, żeby pomścił moją krzywdę, to znaczy dokonał sprawiedliwości, żeby nie było tak, że człowiek, który jest niewinny, umiera, a ci, którzy są po prostu sprawcami, tak naprawdę uchodzi im to na sucho. Więc, więc jest to bardziej wyraz troski i, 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 i walki o to, nie tylko o siebie, ale też walki o to, żeby Panie Boże, bo jeżeli ten świat jest niesprawiedliwy, a nie ma innego świata po tym, no to, no to jaki jest sens? Jaki jest sens bycia dobrym, skoro do, dobrzy tak kończą? Psalmista również zawiera takie zdanie, które dla nas może wydawać się dziwne. Bóg sędzia sprawiedliwy, Bóg co dzień pałający gniewem. Bóg co dzień pałający gniewem. Mamy problem tutaj tekstualny, bo tak mamy w tekście hebrajskim, Targum aramejski tłumaczy, że Bóg pała codziennie gniewem wobec grzeszników, czyli tak naprawdę potężnym gniewem wobec grzeszników, jakby precyzuje, że to nie jest tak, że Pan Bóg się na wszystkich gniewa, tylko na tych, którzy są grzesznikami. No ale tekst Septuaginty, greckie tłumaczenie z trzeciego wieku przed Chrystusem, tłumaczy, że Pan Bóg nie pała po prostu codziennie gniewem, że, że to nie jest tak, że jest sędzią, ale to nie jest tak, że codziennie się gniewa, więc, więc mamy serię potem tłumaczeń, bo ze Septuagintą pójdzie Wulgata i inne tłumaczenia, starożytne, które pójdą w kierunku, że Pan Bóg właśnie nie pała codziennie gniewem, więc pała czy nie pała. Tekst hebrajski ma rację, czy tłumaczenia mają, mają rację. Oczywiście to pokazuje, że mamy trudności nieraz w Piśmie Świętym i nie zawsze da się po prostu powiedzieć z taką stuprocentową pewnością, o co chodzi w danym wersecie czy w danym tekście, ale nawet przyjąć tę wersję trudniejszą, trudniejszą dla nas, to znaczy, że Bóg codziennie pała gniewem, to jest nic innego, tylko to, co w pierwszym czytaniu. To jest wyraz wiary w to, że Ty jesteś sędzią sprawiedliwym i codziennie pracujesz na to, żeby była sprawiedliwość. Bo to pałanie gniewem jest przeciwieństwem obojętności, zamiatania pod dywan, nie przejmowania się krzywdą. Nie, nie, Pan Bóg nie jest taki. Pan Bóg nie jest taki, że się nie przejmuje krzywdą, że zamiata pod dywan, że zapomina. On codziennie, on codziennie walczy o to, stara się aż, a zagniewanie jest pokazaniem, że mu naprawdę zależy na tym, żeby obronić tych, którzy są pokrzywdzeni. Tu bardziej chodzi o właśnie nie tyle o pokazanie, że Bóg nie panuje nad swoimi emocjami, co pokazanie, że, że jemu naprawdę zależy na tym, żeby, żeby nie stała się krzywda sprawiedliwym, a jeśli się dzieje, żeby ona została wyrównana. Ewangelia według świętego Jana też pokazuje, że nie wszystko jest takie proste czy wiadome i lubię ten fragment, bo on fajnie jest w pewnym sensie taką, takim żartem świętego Jana, no bo kiedy czytamy o ludziach, którzy mówią o Jezusie, że to jest Mesjasz, a inni mówią, nie, nie, to chyba nie jest Mesjasz, bo Mesjasz nie może pochodzić z Galilei. Czyż Pismo nie mówi, że Mesjasz będzie pochodził z potomstwa Dawidowego i miasteczka Betlejem, skąd był Dawid? Czyli yy, stoją przed Panem Jezusem, zastanawiają się, czy jest Mesjaszem, ale mówią niektórzy nie, raczej to nie jest Mesjasz, bo według Pisma Świętego Mesjasz powinien pochodzić z Betlejem. To wiemy zwłaszcza z proroctwa Micheasza. Dlaczego to jest taki trochę żarcik? No bo widać, że ci ludzie nie znają dzieciństwa Jezusa. Nie znają. Oni myślą, że on jest z Nazaretu, a on tak naprawdę urodził się z Betlejem. Pojechali do Betlejem, tam się urodził, pojechali do Egiptu, wrócili po dwóch latach, może po trzech latach. No i wszyscy zapomnieli, gdzie on się tak naprawdę urodził. Gdyby ktoś się zapytał, skąd ja jestem, to powiedzą, że jestem z Mizernej, no ale przecież ja pierwsze cztery lata spędziłem w Maniowach. Potem żeśmy się przenieśli, kiedy zrobiono zalew na Jeziorze Czorsztyńskim, na Dunajcu. Więc tak naprawdę tu wychodzi taka lekka ignorancja, że czasami po prostu dyskutujesz, czy Pan Jezus jest Panem Jezusem, czy jest Mesjaszem, czy chodzi taka czy taka prawda, a nie znasz do końca wielu rzeczy. Że zanim podyskutujemy, zanim się zastanawiamy, dobrze byłoby po prostu studiować więcej, poznawać więcej, starać się rozumieć więcej, jakby i mieć też taką świadomość, że, że my, my jesteśmy ignorantami w wielu sprawach, że zawsze może być tak, że człowiek się po prostu czegoś, czegoś nauczy więcej, żeby, żeby być otwarty na to, że, że to, że ja mam takie poglądy czy opinie, to nie znaczy, że to jest ostateczne. Pokora wobec samego siebie to też jest taka, taka świadomość, że powinienem się uczyć więcej, bo, bo być może to, co wiem, jest po prostu nieprawdą.
Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.